I yo, MaklerGames i witam was w kolejnym filmie na kanale i w tym przypadku omówimy, no, wyszły nowe newsy na temat oczywiście Call of Duty Modern Warfare trzy nadchodzącego już tego, wiadomo, tego roku. I w tym przypadku mamy nowe informacje na temat Gunsmithu, wiadomo, całego systemu montowania broni i tak dalej, dodatków systemu i w tym ogromny reveal tak zwanych aftermarket parts, które oczywiście były w plotkach, były już potwierdzone w poprzednim blogu, którego nie coverowałem i w tym przypadku mamy właśnie nowy blog, który to wszystko ogólnie y, coveruje, także e, bardzo ogólnie ciekawe informacje. Także poproszę o zostawianie łapy w górę, no i co? Lecimy do blogu. A więc wygląda to w ten sposób, że to się będzie tu tłumaczyło na części zamienne, tak jest, części zamienne, czyli innowacje rusznikarskie wprowadzane w części zamiennych, nie tylko. To jest coś w stylu, szybko tłumacząc oczywiście, e, będziemy wchodzili w szczegóły, ale no za chwilę szybko tłumacząc, to jest coś w stylu, jakbyście odpalili teraz Black Ops cztery i po prostu mieli mod operatora, który po prostu zmienia wam, załóżmy, daną broń, dany pistolet w S M G, dosłownie. Albo na przykład macie e, takiego Swordfisha w Black Ops cztery, który wam robi z broni seryjnej, z trzystrzałowej e, serii robi wam na przykład pięciostrzałową serię i tak dalej, więc no, było tego sporo, było sporo tych modów operatora, bo na przykład mieliśmy R K M, który normalnie strzela, wiadomo, celuje i tak dalej, ale po modyfikacji tego modu operatora już nie mogę z niego zbytnio celować, musiałeś robić hip fire, czyli nie celując, ale wiadomo, miał inne benefity, dodatki, które powiedzmy, e, no pomagały mu, e, powiedzmy, e, tutaj, żeby było w inny sposób działało, więc no, ogólnie to jest, jeśli chodzi o odblokowanie tego, to będzie dosyć dziwne, ponieważ niektóre te części zamienne ma After Parts Markets będą tylko dostępne na, na niektórych broniach, niektóre w ogóle będą do, dostępne w danych tygodniach do odblokowania, czyli będą takie dzienne wyzwania, aby móc to odblokować, a niektóre jeszcze w inny sposób. Zakładamy, że także poprzez bundle dzień wcześniej, albo nawet i wcześniej, tydzień wcześniej, więc to będzie trochę chore, jeśli chodzi o transakcje. Mi właśnie nachodzi na myśl do, to, że będzie właśnie to wyglądało tak, że będziemy mieli to generalnie e, właśnie na bundlach, e, wiecie, specjalnie, żeby ludzie kupili tydzień wcześniej, a potem my będziemy otrzymywali e, później, my, którzy wiadomo, grindujemy, odblokowujemy, gramy actually w grę, co nie? Dobra, a więc Modern Warfare trzy operatorzy mają dostęp do ulepszonych funkcjonalności broni dzięki e, funkcji części zamiennych stanowiących największą zmianę rusznikarza broni, największą szansę, e, którą znasz. Używasz, przeczytaj pełne informacje na temat niesamowitej innowacji w strzelaniu. Tu ogólnie myśmy trochę czytali, mimo że blok jest dosyć mały. Pokażę wam kilka rzeczy, które w sumie powracają z, powiedzmy, poprzednich kodów, które robiły to o wiele lepiej niż chociażby Modern Warfare dwa. Tu oczywiście mam tutaj cały Gunsmith, Gunsmith system. Jak widać, mamy ogromny tak naprawdę reveal wszystkiego, ponieważ mamy, no, Gunsmith ten sam, U I to samo i ja się w sumie nie dziwię, że jest U I to samo, no gdyż po prostu jak oni by mieli te w stanie bronie mogli przenieść, skoro musi być wszystko powiedzmy na tym samej ziemi, co nie, na tym samym e, floorze, żeby to działało, chociażby zakładamy, że będzie także tuning system, no bo jeżeli by tuningu systemu nie było, to wtedy, <laughs> wiecie, te bronie są słabsze w Modern Warfare trzy. Wiecie, te bronie mamy myśli tak pięćdziesiąt sześć, nasz dzisiejszy M cztery, Victus i tak dalej, wiecie. Tuning musi być, ponieważ tuning będzie na starych broniach, więc czemu by nie był na nowych, prawda? Tuning będzie, tutaj oczywiście nie, nie mamy tego potwierdzenia. Mamy te same U I, tyle potwierdzone kolejna. Kolejna fajna rzecz, którą tutaj Sledgehammer Games robi, jest to właśnie Add Favorite Attachments. Jest to oczywiście możliwość dodania dziesięciu ulubionych dodatków, co jest fajne, ponieważ będzie ponownie tak samo, czyli mamy kolby, magazynki, czy jakieś lufy, które współgrają z tymi samymi rodzinami broni, czyli mamy E, jakąś lufę, która jest na tym samym shotgunie i działa także na tym samym S M G, czy na tym samym karabinie, przykładowo, co nie? Więc będziecie mogli te dodatki sobie dodać do ulubionych, tak jak mamy to w ustawieniach, możecie sobie na przykład dodać ustawienia ulubione, tak? Więc możecie także sobie ustawić, że macie ulubione dodatki, wchodzicie w swoje ulubione dodatki i nakładacie na daną broń, bo na przykład jeszcze często używacie na S M G, na karabinach i tak dalej, co nie? Nie musicie przechodzić przez ten pieprzony, wiadomo, U I, który jest jak Netflix dosłownie, przewijasz, przewijasz, przewijasz w lewo i nie możesz znaleźć dodatku i dodatków jest czterdzieści w jednym tabeli, więc to jest trochę chore. Ogólnie to jest też bardzo fajne, patrzcie, co tu jest. Patrzcie, moi drodzy, co, co, co tu jest. Powraca, moi drodzy, mistrzowska tutaj opcja, która była w Vanguardzie, oczywiście dygresja S W M W dwa, więc z, wiadomo, wszystko tutaj zabrali to i już, już tego nie ma, ale już powraca, powraca, ponieważ Sledgehammer Games jest mistrzem mistrzów i tutaj oczywiście Infinity Ward nie lubi, jak widzimy my, sekretne statystyki broni. W tym przypadku będziemy mieli, mieli widoczne wszystko, czyli tutaj pisze show details stats, czyli pokaż szczegóły statystyki. I moi drodzy, może wam zaprezentuję, jak to wygląda, ponieważ dosłownie mamy grę, w której możemy sobie odpalić i sprawdzić, jak to wygląda z tymi dodatkami i oraz, oraz szczegółami, tak? A więc wejdziemy sobie oczywiście do multiplayer Cold War i zaprezentujemy, jak to wygląda. Mamy oczywiście ogromny Gunsmith, to oczywiście bo to kompletnie inny system, o wiele lepszy moim zdaniem przykładowo, ale tu nie chodzi o to, chodzi o to, że jak sobie wchodzimy w dodatek da, danykolwiek, na przykład nakładamy go, to oczywiście przede wszystkim mamy pierwszą rzecz, czyli procenty. Procenty, których tutaj akurat nie ma, nie będzie, tak jak w Modern Warfare dwa nie ma, tak jak w Modern Warfare trzy nie będzie. Zresztą to jest fajne, klikamy R dwa i to właśnie będzie w Modern Warfare trzy dwa tysiące dwudziesty trzy. Klikamy R dwa i tutaj właśnie mamy, moi drodzy, szczegółowe statystyki, czyli mamy siłę ognia, powiedzmy cztery kategorie siły ognia, szybkość, celność i amunicja. I w tym przypadku mamy szczegółowe informacje na temat, jakie mamy damage po danym dodatku, na który nałożymy daną lufę, e, wiadomo, dany skuteczny zasięg obrażeń, e, daną szybkość, prędkość pocisków, obrażenia zadawane pojazdów, szybkość ataków wręcz nawet jest w milisekundach podane, tak? tysiąc milisekund oczywiście to jest to jedna sekunda. Prędkość ruchu, jak szybko jesteście z tym L M G, oczywiście jest to w przypadku R P K, więc jesteście, jesteście wolni, ale oczywiście wiadomo, mając kolby, uchwyty i tak dalej, możecie to wszystko usprawniać i wszystko wy to widzicie oczywiście. E, więc no mamy nawet celność, czyli kontrolę odrzutów w poziomie, e, w pio-, pionie, e, no, prędkość środkowania i to jest wszystko statystyki podane w sp-, szczególnych oczywiście tutaj, e, metrażach, tak? Mamy milisekundę, M P H i tak dalej, mile, e, wiecie o co chodzi. Więc no, bardzo fajnie, to jest i fajnie, że to powraca, przynajmniej tak to wygląda na tym screenshocie. E, także oczywiście to Vanguard miał, e, czy moim zdaniem, e, tutaj, e, no, jakby Vanguard i Cold War miał, powiedzmy, można powiedzieć, na luzie identyczny system, czy minimalnie trochę inny, bo tam mieliśmy dziesięć dodatków z góry, tu mamy oczywiście pięć lub osiem. Tutaj w tym przypadku w M W dwa, e, czy też M W trzy będziemy mieli oczywiście pięć, tak? pięć dodatków, czyli tak jakby musicie z niektórych rzeczy zrezygnować. To jest akurat fajne, potwierdzili w blogu, że takie dodatki jak na przykład tutaj, <laughs> e, e, wiadomo, celowniki, tak? To jest właśnie bardzo fajną opcją, e, co do, dodadzą, to to, że te celowniki większość w M W oczywiście, e, dwa Jest tak, że nakładasz jakikolwiek celownik i on ci zmniejsza celność. Znaczy zmniejsza celność. No można tak powiedzieć, no bo tak naprawdę cię spowalnia. Spowalnia cię, dzięki temu jesteś wolniejszy, bo tam jest napisane zmniejsz-, zmniejszony jest time, czas A D S, czyli jest zmniejszona szybkość celowania, czy na przykład z, e, trzystu pięćdziesięciu milisekund na jakimś L M G mamy nagle czterysta milisekund, co nie, przy celowaniu i przez to wiadomo, giniecie, czy na S M G wiadomo, ze stu na sto pięćdziesiąt. I to jest właśnie głupie, ponieważ optyka co jak już powinna wam usprawniać szybkość celowania, a nie wam pogarszać, co nie? Więc to jest bardzo fajne, że te wszystkie optyki tutaj chociażby w Cold War one nic nie dają, w sensie nie ma, nie ma, nie ma takich, wiecie, negatywnych statystyk czy też pozytywnych, po prostu wam one są dodawane, nie wpływają na, na was, na wasz czas A D S, czyli szybkość celowania, tak? E, e, więc no, fajnie, że tam będzie właśnie wam usprawniało czas A D S, co jest, co jest, e, za, zarąbiste, co nie? E, no dobra, także no, jeśli chodzi tutaj o Gunsmith, będzie to kilka takich ciekawych zmian. Także otrzymaliśmy tutaj szczegółowy filmik od deweloperów dwóch, którzy przedstawili nam kilka właśnie tych funkcji, pogadali o, o nich powiedzmy w takim szybkim showcase, powiedzmy trailerze. E, no, on trwa tutaj półtorej minuty, zalecam obczaić, tutaj link oczywiście w opisie, jest to poprzedni film także na kanale, który wrzuciłem, także no takie szczegółowe informacje, ale tak naprawdę co jeszcze byśmy mogli tutaj wyciągnąć z tych właśnie e, e, base, After Marks Park, czy jak to się będzie nazywało w polskim, tak? Jak widać mamy z Erneti, e, który był w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, mamy nagle Jack Ferocity i także jak widać mamy z L M G tutaj Pulpota, mamy naszego Jack Annihilatora, jak to się nazywa, Pulomiot, Pulomiot, Pajomot, <laughs> fajne tutaj nazwy, jest to oczywiście P K M nasz, który e, będzie wyglądał to e, w taki sposób, tak? Mamy takiego pseudo już bullpupa, który jest o wiele bardziej jak karabin, celniejszy i tak dalej, więc, więc no brzmi to ciekawie, brzmi o wiele lepiej niż takie nudne nasze tutaj, jak widać jest to Conversion Kit, jest to właśnie dodatek, który nie zabiera wam slotu i na przykład tutaj w przypadku S M G po odblokowaniu jego, chociażby to będzie odblokowanie na przykład w jakimś wyzwaniu dziennym czy coś, no możecie, możecie takie Uzi zmienić w Akimbo, czy tak mamy Akimbo, dodatek w M W, w tym przypadku mamy to tak zwany Universion Code Kit. Tu jeszcze jak widać mamy y, kilka informacji na temat dosłownie każdych szczegółów, które będą się zna-, znajdowały w grze. Jak już mówiłem wiele razy, link w opisie do blogu, jeżeli ktoś chce obczaić na własną rękę. E, no fajnie to ogólnie wygląda, tak o wiele lepiej, lecz wciąż jest to samo A I i ja w sumie się nie dziwiłem, że, że będzie inne, w sensie nie oczekiwałem, że będzie inne i tak dalej. To mamy właśnie nowe wyzwania, nowe style gry. Rusznikarz działa podobnie w sposób jest dosyć ciekawy, moi drodzy, ponieważ tak jakby się nowa mapa czy nowa broń, w tym przypadku będzie co tydzień nowa broń wychodziła przykładowo, bo tak naprawdę z Reneti sobie zrobimy S M G i nagle, wiecie, chodzi o to, że czekając na nowy sezon, takie naprawdę się nie będziemy nudzili, bo co tydzień będzie jakiś nowy dodatek dodawany i ten dodatek dosłownie wam będzie zmieniał broń i właśnie będziemy wchodzili w, e, tą tutaj, e, w tę lewą część, powiedzmy lewą część ekranu, gdzie mamy tak zwany Conversion Kit i ten Conversion Kit chociażby ten na przykład broń zabiera w Full Auto Carbine Conversion, nie? Więc no, no wiadomo, niektóre wiadomo, takie nudne, bo Akimbo, Akimbo to Akimbo, co nie? Lecz Akimbo, wiadomo, tutaj S M G będzie nam sporo tak naprawdę niszczyło, to chociaż będzie mieliśmy screenshot. O, chociażby tutaj mamy tego pulomiota siedem sześć dwa, jest to oczywiście P K M Base Model i tutaj mamy właśnie z After Parks, e, e, Marketem mamy Bullpup Kit, więc tak to wygląda. E, mamy oczywiście każdy tutaj szczegół rozpisany.
Więc no. Tu jest jeszcze napisane, nie, jednakże w przypadku niektórych broni, które osiągną maksymalny poziom, gracze będą mogli przekształcić swój projekt za pomocą części zamiennych, czyli niektóre bronie e, będą wiadomo odblokowane, jak już mówiłem, poprzez wyzwanie dzienne, ale niektóre musisz bić maksymalny poziom, z czego będzie to ten system po dwadzieścia, po dwadzieścia pięć leveli, po dwadzieścia dziewięć w niektórych przypadkach. I dzięki temu właśnie jak wbijecie na maksymalny level, odblokujecie nowy, e, nowe wyzwanie, tak? Na tą broń, dzięki temu jak zrobicie te wyzwanie, odblokujecie właśnie ten, ten zwany, powiedzmy, mod operatora, tak? Mogą, mogą przekształcić swój projekt za pomocą części zamiennych. W momencie premiery Modern Warfare trzy będzie zawierać kilka zestawów części zamiennych w formie zestawów konwersji. Aby uzyskać dostęp do e, tych zestawów, musisz ukończyć wyzwania w grze, które staną się dostępne po osiągnięciu maksymalnego poziomu obsługiwanej broni. Ukończ, e, wiadomo, ostatnie wyzwanie w zestawie konwersji będzie twój, e, a będzie twój, wiadomo. E, potraktuj to ostateczne imponującą nagrodę za zakończenie ścieżki rozwoju broni. Bardzo fajnie, taka, taka dodatkowa progresja i wiadomo, dodatkowa zabawa w grze, co nie? E, nowe broń, nowe dodatki. E, podczas wyposażenia zestawu konwersji zwracaj uwagę na wybór dodatków do broni przełączone między nimi. Nowe części rynku e, wytwórne mogą stać się dostępne do, jako dodatek, do których nie można było uzyskać dostępu po użyciu broni z ograniczeniami. Co oni mówią to, że po prostu jest tak w M W dwa, czyli możecie po prostu wylewelować inną broń i mieć już nałożony ten dodatek, bo nie musicie levelować znowu tej samej broni, żeby mieć dodatek, w sensie tej innej broni. Nieważne. E, ponieważ broń ulega zasadniczym zmianom, zasadniczo zmienia się także sposoby jej modyfikacji, więc no. Tu mamy trzy takie przykłady właśnie tutaj e, tych zmian. Przykłady zestawu do konwersji trzy bronie z rynku wytwórnego, aby dać wam lepsze wyobrażenia o zmianach, jakie części zamienne wprowadzają do broni. Oto trzy przykłady zestawu konwersji, zaczynających od konwersji L M G typu Bullpup, wspominane w filmie. Przykładowo, e, przykłady pokazane poniżej, również powiązane przykładowymi tutaj załącznikami, aby dać wyobrażenie o tym, jak możesz jeszcze bardziej dostosować zabójczość swojej, swojej broni w terenie połączonymi częściami rynku wytwórnego. Za części numer jeden to oczywiście mamy, jak już mówiłem o tym pulmecie, a tutaj mamy wyzwanie. Po wbiciu maksymalnego levelu tej broni odblokuj wyzwanie na maksymalnym poziomie, zabij dwudziestu pięciu wrogów strzelając z biodra lub używając postawy taktycznej. Tutaj postawa taktyczna, już deweloperzy się wypowiadali, to oczywiście będziemy widzieli już pojutrze gameplay, ponieważ pojutrze, pojutrze jest piąty, a to znaczy, że jest ogromny Cod Next event, także nie przegapcie, będzie oczywiście transmitowane na tym kanale, e, także będzie ogromny oczywiście reveal całej gry, jak i Warzone. E, także no. Tutaj mamy właśnie postawę taktyczną i ogólnie postawa taktyczna jest to tactical stance, który jest tak zwanym, powiedzmy, jakbym wam to szybko wytłumaczyć, jest to postawa między A D S a hipfire'em, czyli nie do końca celujecie, ale też nie do końca robicie hipfire, ale do tego jesteście wciąż bardzo mobilni. Czy wiadomo, jak celujecie, jesteście mniej mobilni, ponieważ nie możecie się ruszyć, co nie? Jak robicie hipfire, czy nie celujecie, strzelacie z biodra, mówiąc wprost, to wiadomo, ruszacie się o wiele, o wiele, wiadomo, e, szybciej, co nie? Ale czy wiadomo, wasza celność jest o wiele gorsza, zależnie od broni, S M G i tak dalej, czy od R K M A. Lecz w tym przypadku oczywiście będzie to pomiędzy, tak? Czy macie wciąż jakąś tam celność i tak jakby wpółcelowani, ale wciąż hipfire, czyli wciąż z biodra. Więc to jest ogólnie taktyczny stance. Albo po prostu możecie strzelać z biodra i nie celując w ogóle, nie używając taktycznej postawy i wciąż będzie git, bo musicie tylko zrobić dwadzieścia pięć zabójstw. Aby odblokować właśnie ten oto e, tutaj Bullpup Kit na przypadku, na przykładowo oczywiście tą broń. Tak no, przekształcić ten e, zasil, e, Zasilany pasowo karabin maszynowy za pomocą zestawu konwersji, bullpup znacznie zwiększając mobilność i obsługę broni. Cool. To, co kiedyś było powiedzmy bronią ol-, olbrzymią, może teraz y, używane do biegania i strzelania, nie wiadomo, nie ryzykując głębokich takich rezerw amunicji typu L K M-u, tak? E, dodając te części do rynku wytwórnego w postaci podkładek odrzutowych zamontowanych na kolbie dla większej celności, a także bullpup z rynku wytwórnego, aby zwiększyć prędkość pocisku i zasięgu, zapewnia to solidną podstawę do agresji gry, którą można ulepszyć jedynie poprzez zastosowanie dodatkowych akcesoriów. To mamy także e, numer dwa, części zamiany numer dwa jest to pistolet, oczywiście Renetti z e, tutaj, e, wiadomo, no zwykły Renetti pistoletek, który właśnie wygląda tak. Tu mamy odblokuj wyzwanie na maksymalnym poziomie, zabij trzystu wrogów mając pięć dodatków. Czyli zakładacie pięć dodatków, zabijecie trzystu wrogów i proszę bardzo, odblokowujecie Jack Ferocity, Ferocity, tak? Ferocity to jest Caribbean Kit, po prostu, który wam przekształca to w S M G Full Auto. E, więc no, tu można wiele wchodzić w to, jak tutaj to wygląda i także mamy oczywiście trzeci tutaj, e, trzecią, e, trzecią tutaj taką, e, no wiadomo, trzeci przykład, e, zestaw części zamiennych numer trzy, to jest W S P Swarm z zapasami Akimbo, Brace, to oczywiście mamy po prostu, że odblokowujemy go w wersji Akimbo. Tutaj mamy odblokuj wyzwanie z maksymalnym poziomie, odblokuj poprzez cotygodniowe wyzwania przedsezonowe, więc bardzo fajnie, będzie tego sporo, e, wiadomo, jak się gra zacznie, wiadomo, do sezonu oczywiście pierwszego trochę będzie to trwało, ponieważ od dziesiątego listopada do piątego grudnia będzie tak zwany sezon zero, czyli przed, przedsezon, w którym właśnie będziemy odblokowali te właśnie co tydzień modyfikacje na broń. Jak już wiem, nie wszystkie bronie będą miały te modyfikacje, ale wciąż spoko. Być może czasem to po prostu te ym, dodatki i tak dalej będą odblokowywane, dodawane i tak dalej, wiecie, o co chodzi w sezonach, będą dodawane dodatki specjalne na nasze stare bronie, które były premierowe oryginalnie i także na przykład jak będą wychodziły nowe bronie w sezonach pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i tak dalej, szósty, to oczywiście te bronie będą także otrzymywały, załóżmy w update'cie Reloaded nowe dodatki w formie właśnie, które wam, wiadomo, przekształca tą broń w kompletnie coś innego. Ja na przykład sobie nie mogę wyobrazić, jak mamy na przykład shotgun normalny model action i go zmieniamy w taki e, typu e, bardzo szybki shotgun, co nie? Wiecie, szybkostrzelny. E, czy mamy myśli tutaj nie semi-auto taki zwykły, tylko taki, wiecie, e, no full auto przykładowo, no to byłoby chore, wiecie, taki shotgun prze-, prze-, przekształcić. Mamy na myśli taki shotgun typu dwustrzałowa, taka dwururka, która jest przekształcona w taki fast fire rate shotgun, co nie? Co byłoby oczywiście śmieszne, nie? Ale co byłoby możliwe, właśnie to ma być takie, wiecie, wszystko goofy i głupie. Jak to było w sumie w Vanguardzie, w Vanguardzie się czuło wszystko O P, gdy nakładałeś te magazynki, które ci powodowały, że masz ogromne obrażenia, także ogromny recoil i masz wywalone, nie kontrolujesz tego recoila, bo dodajesz dodatkowe lufy i bawiłeś się z tym, bawiłeś się z tym, tego, że Vanguard moim zdaniem tutaj na opcję na zabawę miał ogromne, z tymi kolbami, z tymi szybkościami, które mogłeś robić i ograniczać, było to coś świetnego, także tutaj e, dodając dodatkowe wsparcie do ramy obroni, umożliwiając tak naprawdę operatorom umieszczenie, powiedzmy, dodatkowych, e, e, no, dodatkowych tutaj po prostu możliwości grania, tak? E, także no. Tu jeszcze mamy opis na temat tych S M G, koń-, kończąc uzupełnienie zestawy konwersji Akimbo Laser, który Poprawia celność strzału z biodra do agresywnej gry w ukryciu. Spróbuj wyposażyć tłumik amunicję Hollow Point, wiadomo, szybszy tutaj wtedy będzie ten, aby oszołomić wrogów bez utraty swojej pozycji. E, no i tu mamy także inne ulepszenia rusznikarza. Nowy rusznikarz wprowadza dodatkowe innowacje do całego systemu broni, obejmując one więcej współdzielonych załączników i usunięcie niektórych kar podczas wyposażenia małej optyki. Jak już mówiłem, o blokowaniu załączników w przypadku nowych broni Modern Warfare trzy dodatki takie jak uchwyty, beczki magazynku, kolby będą miały właśnie wymagały od gracza używania określonej broni po tym jak już zostały odblokowane dla innej. Na przykładzie kolba szturmowa jest dostępna zarówno dla pistoletu maszynowego A M R dziewięć na poziomie ósmym, jak i dla strzelby nitowanej na poziomie dwunastym. Jeśli twój A M R dziewięć osiągnął poziom ósmy lub wyższy, kolba będzie natychmiastowo dostępna na e, Rivaterze i odwrotnie. Więc no, jedna przystawka optyczna w przeciwieństwie do, swoi, do swoich odpowiedników w Call of Duty Modern Warfare dwa, nowe jedne przystawki e, optyczne będą już ograniczać szybkość celowania operatora, umożliwiając szybsze namierzenie podczas korzystania z tych celowników. Więc ten, te, ten cały nerf i tak dalej, e, bycia wolnym, bo tutaj nakładając dodatki dosłownie czujesz się gorszym. Dosłownie niektóre bronie w Modern Warfare dwa, to nie jest joke, są lepsze bez dodatków niż z dodatkami. To nie jest śmieszne, jeśli chodzi o movement, tak? I to wiadomo, jest warto, waż, bardzo ważne w S M G-kach, w agresywnym takim typowym pla-, e, graniu kodu, tak? Bo to jest powiedzmy taki najbardziej czystszy, naj, najczęstszy e, wiadomo, gracz koda, który gra po prostu agresywnie. Więc no, moi drodzy, premiera dziesiątego listopada. A co jest dzisiaj? Moi drodzy, dzisiaj jest... Tak, tak jak teraz nagrywam za około sześć godzin, czyli o godzinie szesnastej trzeciego października będzie właśnie reveal, multiplayer trailer, także bardzo fajnie, zakładam, że będzie trwało dwie trzy minutki, więc bardzo fajnie, że takie małe preview, e, wiadomo, już widzieliśmy tutaj małe takie pseudo gameplaye map, e, takie powiedzmy preview, e, grafiki i tak dalej, wiadomo, e, porównując inne takie, e, chociażby zmiany, wiadomo, do porównania tych map re-, remasterowanych, <laughs> które wiadomo, mają pieprzone ponad chyba dziesięć lat, tak? Jak sobie policzymy od M W, to tam mamy sp-, sporo tych lat, tak? E, czternaście lat, dobrze liczę, dwa tysiące dziewiąty, dobrze pamiętam. E, także, także no, bardzo fajnie, że będzie trailer, to jest, wiecie, zawsze więcej, będzie lepiej, bo, bo i tak dopiero piątego na Cod Next Event oczywiście, e, będą tutaj streamerzy stream-, streamowali, będzie ich około dwieście pięćdziesiąt, także wybierzcie swojego ulubionego Pokemona i oglądacie razem z nim ogromny Cod Next Event, także ja oczywiście będę streamował, gdzie będziemy widzieli ogromny reveal ze strony Treyarch Zombies, ogromny tutaj reveal ze strony Sledgehammer Games i multiplayer, e, powiedzmy głębokie wejście takie do końca z każdymi szczegółami. I także oczywiście dodatkowo, e, mamy tutaj pogadanka z Ravenem i nowej mapy Warzone, którą w sumie mogę nawet wam pokazać kilka screenshotów nowej mapy. I tu chociażby mamy jeden ze screenshotów, wygląda to ciekawo. Jest to tak zwany Las Almas, czy też Urzikstan, już nie pamiętam, mi się mylą, która to która ma być. Ale no, wygląda tak, że mamy tutaj taki port, mamy wiadomo sporo tutaj tych rzek, nie wiem jak będzie dużo tych rzek, wygląda na razie to na wiele, jeśli chodzi tutaj o Warzone. E, jeśli chodzi o Zombies, oczywiście widzieliśmy taki mały sneak peek Monkey Zombies Bomb, taki teaser oczywiście od sponsorów z płatkami.
Jest tutaj to właśnie ten, ten mały snippet preview zombiaków i małpy e, bombowej, także, także no. Moim zdaniem tutaj, jeśli chodzi o moje reakcje, to taka, to jest słabe to bardzo, bo e, chociażby moja pierwsza reakcja jest taka, że, <laughs> że kolory, gdzie są kolory, naprawdę, gdzie, ukradli kolory, kolory? Hello. Także dajcie znać, co myślicie o wszystkim. Tu oczywiście mamy Game Features, Dive Deep with Sledgehammer Games, jak już mówiłem. Także mamy Dive Deep oczywiście z Treyarch, Kevinem Drew, e, prawą ręką dyrektora. E, no i przede wszystkim oczywiście e, tutaj Warzone, jak już mówiłem, z Ravenem, nową, nowy premier map reveal, e, tutaj mapy całej i tak dalej. E, no i przede wszystkim mobile, który chyba nikt nikogo nie obchodzi, chyba że jesteście graczami mobilnymi, to spoko, to was obchodzi. A więc jak widać, jak zwykle lubię się rozgadać, także dajcie znać, co wy tak naprawdę czekacie najbardziej. Eee, no wiadomo, przygotujcie się na dzisiaj na godzinę szesnastą, ja to już się postaram się jak najszybciej wrzucić. No i także oczywiście na czwartek, gdzie będzie ogromny reveal, a jak już przypominam, od szóstego zaczyna się zamknięta beta, czyli jak macie grę kupioną na PlayStation oraz PlayStation cztery, jak i pięć, będziecie oczywiście już mogli grać betę wcześniej, dwa dni, a jak oczywiście już, e, wiadomo, nie kupiliście jeszcze gry, no to dopiero oczywiście zagracie ósmego, dziewiątego w otwarcie becie, gdzie każdy będzie mógł zagrać free to play. Przypominam, że beta waży dwadzieścia cztery giga, do tego oczywiście musicie mieć zainstalowany tak zwany Call of Duty Home Base, czyli musicie mieć główną, powiedzmy, część Call of Duty Modern, Modern Warfare dwa zainstalowaną, czyli mam na myśli tu oczywiście Warzone, tak jest, musicie pobrać Warzone, co oczywiście równa się jakieś około sto giga, czyli dodajcie dwadzieścia cztery plus sto i macie sto dwadzieścia cztery giga, także moi drodzy, beta nie zajmuje w tym roku dwadzieścia cztery giga, a jednak aż sto dwadzieścia cztery, bo no bo tak zrobili, nie pytajcie mnie czemu, czemu nie zrobili oddzielnej aplikacji, tylko wszystko chciał, chcą trzymać w jednym, wiecie, Home Base Operation. Nie mam czemu, nie mam pojęcia, nawet na Steamie zmienili oczywiście tutaj nazwę z Call of Duty e, tam e, normalnie Modern Warfare dwa zmienili na po prostu Call of Duty Homepage, więc nie wiem, czemu tak zrobili, nie mam pojęcia. Pytajcie Activision, nie wiem, ja tylko oczywiście przekazuję informacje, więc jak zwykle, jak już to zwykle mówiłem kiedyś, don't shoot the messenger, nie strzelaj wy, tutaj oczywiście e, prze, kto, ten, kto przekazuje informacje, także moi drodzy, to był mój tyle, zostawcie łapkę w górę, jeżeli trwacie do końca, napiszcie mi co o tym, co o tym wszystkim myślicie, ja wam bardzo jak zwykle dziękuję za oglądanie i co, widzimy się na kolejnych filmach informacyjnych, jak i oczywiście na fan streamach, także dziękuję, no i co, na razie, Makler out.